Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Stanisław Wójcik. Jeśli chcesz stać się silniejszy, sprawniejszy i uprawiasz street lifting, czy ogólnie trening siłowy, no to myślę, że ten film naprawdę Ci się przyda, ponieważ przekażę Ci bardzo praktyczne wskazówki, w jaki sposób trenować, żeby po prostu więcej podnieść jakiegoś ciężaru ostatecznie na jedno powtórzenie. Skupimy się przede wszystkim na dipie i na podciąganiu, ponieważ właśnie specjalizuję się w kalistenice, trenuję też street lifting, więc po prostu tę wiedzę Wam tutaj przekażę. Zapraszam do oglądania. Na początku odpowiemy sobie na pytanie, kiedy w ogóle możesz zacząć trenować podciąganie i dipy z ciężarem. Warunek jest prosty, musisz po prostu robić dipy i podciąganie najpierw bez ciężaru. Więc jeśli jeszcze tego nie potrafisz, to mam filmiki dla osób początkujących na tym kanale, więc zachęcam, żeby do nich zajrzeć. Szybko tylko powiem, że dla osób początkujących zarówno przy dipie, jak i podciąganiu szczególnie polecam wzmocnić sobie te słabsze ogniwa, robić negatywy i izometryczne holdy w poszczególnych fazach ruchu, czyli na przykład podciąganie w górnej i środkowej fazie, a dipy na przykład holdy w dolnej fazie. Kiedy współpracuję z osobami online, to mniej więcej przechodzimy na podciąganie i dipy z ciężarem, kiedy potrafią tak wykonać gdzieś mniej więcej ponad dziesięć dipów i mniej więcej sześć siedem podciągnięć. Tak mniej więcej uznałem to jako minimum z doświadczenia. Nie oznacza to, że nie możesz dojść do znacznie wyższych wyników podciągania i i dipów, w ogóle nie trenując z ciężarem, ponieważ ja jeszcze jak miałem kilkanaście lat i właśnie zaczynałem trenować kalistenikę, to w ogóle nie robiąc podciągania z ciężarem doszedłem do ponad dwudziestu powtórzeń w jednej serii podciągania, więc to jest możliwe, ale z drugiej strony patrząc też z perspektywy czasu żałuję, że wcześniej nie zaczynałem ćwiczyć właśnie z ciężarem, ponieważ to daje naprawdę bardzo fajne plusy, benefity w postaci po prostu większej siły, co się potem na przykład przełoży na muscle up. Załóżmy już jednak, że robisz podciąganie i dipy z ciężarem, ale chciałbyś jakoś tam progresować do przodu, dokładać sobie ten ciężar. Omówimy sobie kilka takich sytuacji, rozwiązań, możliwości i oczywiście możesz sobie wybrać, pozmieniać wszystko według własnej woli. Więc zaczniemy od tego, że na początku możesz sobie rozbić plan na fazę akumulacji oraz intensyfikacji. Mówiłem kiedyś w jednym z filmów właśnie o tych dwóch fazach względem bardziej kalisteniki, czyli na przykład trenowania pod plancha i pod fronta. Tutaj zasada jest podobna. Możesz sobie mniej więcej na okres ośmiu tygodni, oczywiście może być krótszy, możesz wziąć nawet cztery tygodnie, możesz wziąć jeszcze dłuższy okres, na przykład dziesięć tygodni. Wtedy ta faza akumulacji, ta pierwsza trwa właśnie tyle, ile ile przyjąłeś. Przy tej fazie akumulacji, przy danym ruchu podciągania czy na przykład dipów, skupiasz się po prostu na większych zakresach powtórzeń. Czyli robisz sobie nie na przykład zakresy od jednego do pięciu, czyli takie ciężkie jakieś tam serie, ale bardziej robisz na przykład serię powtórzeń od ośmiu do dwunastu. Dlaczego takie podejście? Po pierwsze, budujesz wtedy jeszcze masę mięśniową i potem tę masę mięśniową przełożysz na wyższy wynik, na przykład w podciąganiu i w dipie już na jedno powtórzenie, ponieważ pamiętaj, że jeśli ktoś ma większą masę mięśniową, no to od razu z natury jest też silniejszy, tylko że chodzi o wzmocnienie konkretnych po prostu mięśni. Oczywiście też musimy tutaj zachować balans, ponieważ czym jesteś większy, cięższy, tym oczywiście potem trudniej będzie Ci podciągnąć się, ponieważ po prostu będziesz dodatkowo jeszcze dźwigał masę własnego ciała. Ale to jest bardziej skomplikowany temat, po prostu musisz jakoś to wypośrodkować, żeby nie być ani jakoś za lekkim, ani za ciężkim, żeby tę masę mięśniową też jakąś mieć. No i właśnie ta faza akumulacji temu służy. Druga bardzo ważna rzecz, która przydaje się właśnie podczas tej fazy, to ogólnie wyrobienie sobie nawyku ruchowego i jakieś tam doskonalenie techniki, po to, że potem jak już będziesz się podciągał z ciężarem maksymalnym, dużym, to po prostu tę technikę będziesz miał dobrą, ale właśnie to zbudujesz w tym okresie akumulacji. Cała magia w tym okresie akumulacji jest taka, żeby przez ten okres stopniowo sobie dokładać ten ciężar i przechodzić na coraz niższe zakresy, czyli na przykład przez pierwsze dwa trzy tygodnie robisz sobie podciągnięć z danym ciężarem, chociażby nawet pięć czy dziesięć kilo, trzy serie po dwanaście powtórzeń. Potem sobie dokładasz trochę tego ciężaru i przechodzisz sobie na załóżmy trzy serie po dziesięć powtórzeń, potem po osiem powtórzeń, po siedem, sześć i tak dalej. I mniej więcej jak już skończysz sobie ten okres akumulacji, no to lądujesz na tych niższych zakresach, które szczególnie będą skupiały się na budowaniu siły. Ponieważ pamiętaj, że te wyższe zakresy będą oczywiście rozwijały Twoją siłę, chociażby dlatego, że będziesz zwiększał masę mięśniową, ale nie aż w takim stopniu, jak te zakresy od jednego do pięciu. Te zakresy od jednego do pięciu bardziej adaptują układ nerwowy, chociaż oczywiście Twoja masa mięśniowa też będzie się zwiększać, aczkolwiek trochę w mniejszym stopniu niż przy tych wyższych zakresach. W okresie akumulacji możecie też skupić się na takich ćwiczeniach, które wzmocnią Wasze słabe ogniwa. To jest właśnie ten czas, żeby to zrobić. I takie przykłady takich ćwiczeń to na przykład podciąganie połówkowe. Jeśli wiecie, że jakaś tam faza, na przykład w podciąganiu jest u Was słabsza, często ym, osoby, które ćwiczą, mają y, słabszą górną fazę, to jest zresztą normalne, to możecie sobie porobić podciąganie połówkowe albo na przykład podciąganie z gumą oporową. Gumę zaczepiamy sobie o ketla y, na przykład na dole i wtedy ona nas najmocniej y, dociąża w tej górnej fazie, co potem się przełoży y, dobrze na tego one rep maxa. Y, jeśli będziecie robić też y, te zakresy takie mniej więcej od ośmiu do dwunastu i jednocześnie ćwiczyć z dociążeniem tej gumy oporowej, no to tym bardziej to będzie się wpisywało właśnie w ten cały okres akumulacji. Następnie wchodzimy w fazę intensyfikacji i tutaj podczas tej fazy ciężko powiedzieć, ile ona będzie trwała. Możesz sobie ją rozplanować jak chcesz, ale tak naprawdę ja jestem obecnie w takiej sytuacji, że nie planuję, ile ona będzie trwała, tylko po prostu wyciskam z siebie jak najwięcej, jak najdłużej progresuję, dokładając ten ciężar i w pewnym momencie, jak dojdę do takiej ściany i będzie ten czas, żeby sprawdzić tego one rep maxa, z jakim ciężarem podciągnę się i zrobię dipa na jedno powtórzenie, no to wtedy to zrobię i zacznę cały plan treningowy od początku, ale na razie po prostu wyciskam z siebie, można powiedzieć, jak najwięcej. I wtedy, kiedy przechodzimy na te niższe zakresy powtórzeń, to na razie powiem tylko tyle, że skupiamy się na tym zakresie mniej więcej od jednego do pięciu powtórzeń. Możemy sobie dołożyć też jakieś tam inne, bardziej specyficzne ćwiczenia siłowe, ale o tym jeszcze powiem. Pamiętajcie tylko, że ten okres intensyfikacji to jest po prostu większy ciężar, mało powtórzeń. Teraz, kiedy już mniej więcej tak ogólnie znacie te dwa okresy akumulacji i intensyfikacji, to przejdziemy sobie do dokładniejszego omówienia, ile razy w tygodniu w ogóle trenować w tych okresach, jak sobie rozbijać serię i tak dalej, i tak dalej. Więc mm, ogólnie w okresie akumulacji możecie sobie ćwiczyć dany ruch, tak, mniej więcej tego dipa i podciąganie, tak około dwa trzy razy w tygodniu. Ja na przykład teraz w tym okresie bardziej siłowym ćwiczę dwa razy w tygodniu, do tego oczywiście przejdę, ale w okresie akumulacji ten konkretny ruch takiego podciągania i dipa, z, ym, ogólnie może nie, że z dużym ciężarem, ale z dużą objętością i to będą wymagające treningi, to dwa razy w tygodniu jest idealnie. Trzecią jednostkę możecie sobie dołożyć oczywiście na co innego, poćwiczyć sobie nogi, mięśnie brzucha, wzmocnić jakieś tam słabsze partie i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj oczywiście pełna dowolność, ale tak polecam ogólnie z doświadczenia takie ciężkie serie dipów i podciągania robić sobie dwa razy w tygodniu, zarówno w sumie w akumulacji, jak i w intensyfikacji. W tym okresie akumulacji możecie skupić się na jednej jednostce, na przykład na robieniu tych trzech serii po dwanaście, potem po dziesięć, po osiem i tak dalej i sobie schodzić z tym ciężarem. I to jest pierwsza jednostka, a w tej drugiej jednostce z kolei robić sobie te ćwiczenia, które wzmacniać będą wasze jakieś konkretne słabe ogniwa, czyli na tej drugiej jednostce możecie sobie robić to podciąganie z obciążeniem gumy oporowej, albo tak jak mówiłem, to podciąganie połówkowe, ale wszystko na trochę wyższej objętości. Wtedy mamy takie dwie stworzone jednostki treningowe, starając się jednocześnie zawsze tam co jakiś czas dołożyć sobie trochę ciężaru, żeby wywołać to progresywne przeładowanie, ale też stopniowo zbliżać się do tych większych ciężarów, które nas czekają w fazie intensyfikacji. W fazie intensyfikacji już powiedziałem, że też dwa treningi w tygodniu to będzie idealnie. Powiem Wam na moim przykładzie, w jaki sposób ja obecnie ćwiczę. Myślę, że najłatwiej będzie to Wam zrozumieć. Więc robię jedną jednostkę treningową, w której robię dipy, trzy serie po pięć powtórzeń. I to jest bardzo ważne, że w każdej serii realizuję właśnie pięć powtórzeń, czyli nie, że pięć, pięć i w ostatniej cztery, tylko w każdej trzymam się zakresu pięciu powtórzeń. Jeśli ostatnia seria mi nie wyjdzie, no to znaczy, że albo się nie zregenerowałem, albo coś po prostu nie poszło, albo no właśnie jest już za duży ciężar i w pewien sposób dotarłem do pewnej ściany. Ważne jest to, że z treningu na trening ten ciężar sobie dokładam. Dokładam sobie chociaż troszkę, ale zawsze i tak staram się zrealizować trzy serie po pięć. No i nie ukrywam, to są ciężkie serie, ponieważ mniej więcej w każdej trzymam tylko jedno powtórzenie w zapasie przed upadkiem mięśniowym. I to jest pierwsza jednostka. Z kolei na tej drugiej mojej jednostce, którą robię w tygodniu, ja osobiście nie robię dipów, tylko robię sobie wyciskanie na klatkę. Zależy mi zarówno na dipach, jak i na wyciskaniu. Są to też dwa ćwiczenia, które się dopełniają i to, i to jest push, ale pod innym kątem, więc uznałem, że jest to jak najbardziej spoko rozwiązanie i przy klatce robię dosłownie to samo. Trzy serie po pięć powtórzeń. Jak ten progres przestanie iść i nie będę już mógł więcej dołożyć, to zaraz powiem, co robimy. Lepiej to będzie widać na przykładzie z podciąganiem na drążku. Tutaj mieszam sobie chwyty. Raz sobie robię na tej pierwszej jednostce podciąganie pod chwytem i tam robię sobie trzy serie, też po pięć powtórzeń, starając się dołożyć. Więc jak widzisz, te serie po pięć powtórzeń się cały czas gdzieś przewijają i nie bez powodu, bo ten zakres pięciu powtórzeń, szczerze mówiąc, bardzo go lubię, ponieważ jednocześnie nałożysz na siebie dużą objętość, a pięć powtórzeń jest też bardzo ciężkie. Jest to taki wysiłek czysto siłowy, nie pod pompę mięśniową, ale właśnie czysto siłowy, więc ten zakres powtórzeń jest super pod względem dokładania tych ciężarów co tydzień. I y, potem na drugiej jednostce zmieniam sobie chwyt, robię sobie nachwytem podciąganie i tutaj też sobie zmieniam zakres powtórzeń, żeby nie robić tych, cały czas tych trzech serii po pięć przy tym samym ćwiczeniu, tylko już sobie robię trzy serie po trzy powtórzenia. I wtedy mamy takie dwie jednostki, podciąganie się dopełnia, bo tutaj jest podchwyt, tutaj jest nachwyt, tutaj jest większy zakres powtórzeń, tutaj jest niższy zakres powtórzeń, więc wszystko się idealnie skleja. Tak samo dipy, jeden ruch push, tutaj klatka, drugi ruch push, trochę pod innym kątem, wszystko to pięknie ze sobą pasuje. Ale teraz przejdziemy do bardzo ważnej wskazówki, jeśli chodzi o dokładanie ciężaru co tydzień, ponieważ zarówno w dipach, jak i podciąganiu zależy mi na tym, żeby utrzymać ten zakres powtórzeń, na przykład w podciąganiu trzech serii po trzy powtórzenia, ale stopniowo cały czas sobie dokładać ten ciężar. Więc moja rada, którą w ogóle niedawno też ym, odkryłem i, i trochę tak bardziej zastosowałem, to dokładanie co tydzień naprawdę mało ciężaru. Dla przykładu, wcześniej jak robiłem sobie dip, dipy i podciąganie, to w pewien sposób tak czasami trochę śpieszyłem się z tym progresem. Chciałem już przechodzić do coraz niższych tych zakresów, żeby jak najszybciej podejść do maksów, zrobić nowy rekord i tak dalej, i tak dalej. I to było błędne podejście, ponieważ dokładałem ten ciężar za szybko i za dużo. Co ciekawe, dwa i pół kilo, a już za dużo ciężaru, prawda? Wyobrażacie sobie to?
że tylko dwa i pół kilo, a robi już taką dużą różnicę. W momencie, kiedy samemu zacząłem stosować progresję tylko jeden przecinek dwadzieścia pięć kilo co tydzień, czyli dosłownie nic praktycznie, to ten progres zaczął iść naprawdę do przodu. Powoli, ale do przodu, bez żadnej stagnacji. Przykład. Zaczynałem podciąganie nachwytem od mniej więcej czterdzieści, czterdzieści jeden przecinek dwadzieścia pięć kilo na trzy serie po trzy powtórzenia. I to było tak do zrealizowania. Jakby to były ciężkie serie, wiadomo, ale już bym więcej raczej nie zrobił. I przez to, że stopniowo dokładałem tylko ten mniej więcej jeden kilogram, to teraz obecnie po dzisiejszym treningu dosłownie zrobiłem trzy serie po trzy powtórzenia, ale z czterdzieści pięć kilo. To jest progres, no właśnie mniej więcej jakieś cztery niecałe kilogramy. Kiedyś, gdybym tak szybko dokładał, w życiu bym tego nie zrealizował, a wystarczyło trochę dłużej poćwiczyć, bo aż trzy tygodnie można powiedzieć i już to jest w moim zasięgu i tak naprawdę ta seria z czterdzieści pięć kilo dla mnie była obecnie lżejsza niż tydzień temu, jak robiłem nawet to czterdzieści trzy. I to jest właśnie magia tej adaptacji układu nerwowego, bo to nie chodzi o to w takich ćwiczeniach siłowych, ciężkich, żeby jak najwięcej podokładać i się zmęczyć i tak dalej, ale żeby trochę oszukiwać ten układ nerwowy, czyli tak tutaj coś dołożę, potem znowu za tydzień troszeczkę dołożę, tak żeby trochę oszukać ten nasz mózg, ten, ten cały układ nerwowy i przyzwyczaić właśnie go do, do tego ciężaru. Bo tak naprawdę my nie realizujemy tych serii założonych nie tyle, że nie jesteśmy jakoś tam wystarczająco silni, no chyba że mm, założymy sobie nie wiadomo jaki ciężar, ale załóżmy, mm, zrobiłem sobie na przykład z jakimś tam ciężarem y, tylko cztery powtórzenia, a nie zrobiłem tego piątego. Trochę to jest tak, że układ nerwowy nas blokuje przed wzięciem tego większego ciężaru i właśnie zadaniem treningu siłowego jest to, żeby układ nerwowy, mięśniowy też, przyzwyczaić do właśnie tego założonego ciężaru, który chcemy wycisnąć. I właśnie to stopniowe dokładanie ciężaru, to dlatego ja to, to nazywam właśnie oszukiwaniem układu nerwowego. Tak stopniowo go przyzwyczajamy, przyzwyczajamy, przyzwyczajamy i w końcu mija mm, na przykład miesiąc czy dwa miesiące, okazuje się, że dołożyliśmy kilka kilogramów dokładnie, ale te kilka kilogramów ten miesiąc czy dwa temu było zupełnie dla nas nieosiągalne. No i właśnie o to chodzi w treningu siłowym i to jest moja rada dla Was, żeby naprawdę stopniowo i powoli sobie dokładać ten ciężar. Jeśli nawet macie taką możliwość, nawet po pół kilograma sobie dokładać, jeśli macie takie ciężary, po kilogram i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę bardzo, bardzo ważna porada dla Was. Poza tym też na pewno kontuzji unikniecie, jeśli będziecie w ten sposób ćwiczyć, a nie jakoś tam nie wiadomo ile tego ciężaru dokładać sobie. Krótkie info, jeśli chciałbyś, żebym pomógł Ci trochę poogarniać właśnie te ciężary, czy też elementy z własną masą ciała w kalistenice, zbudować podstawy albo nauczyć się czegoś trudniejszego, no to właśnie współpracuję online z różnymi osobami na różnych poziomach zaawansowania i myślę, że mogę pomóc Ci osiągnąć, ogarnąć te Twoje cele treningowe. Tak więc jeśli jesteś zainteresowany taką współpracą, to w opisie masz link do kalendarza i możesz tam się zapisać na darmową rozmowę, konsultację, na której mi opowiesz o swoich celach treningowych. No i mam nadzieję, że właśnie w tę współpracę wejdziemy i będziemy razem osiągać Twoje cele treningowe. Teraz podsumujemy sobie te zakresy powtórzeń i w jaki sposób i w jakiej kolejności możecie sobie je stosować, żeby, żeby progresować. Więc już znacie ten podział w treningu intensyfikacji i możecie sobie teraz te ciężary stopniowo dokładać. Więc jak już jesteście w tym okresie siłowym, to polecam Wam ogólnie zacząć sobie właśnie od tych trzech serii po pięć powtórzeń. I co tydzień sobie właśnie robić tę taką, te trzy serie, na tym drugim treningu robić sobie coś innego. Nadal na przykład podciąganie, ale już w innym zakresie, ale skupmy się tylko na tej jednej rzeczy. I robić sobie te trzy serie po pięć powtórzeń i tak długo jak tylko możecie cały czas dokładać. Te jeden dwadzieścia pięć chociaż. I na każdym treningu co tydzień realizować te trzy serie po pięć powtórzeń. Na pewno zobaczycie po pewnym czasie, że ta siła Wam po prostu wzrośnie i potem na jedno powtórzenie podniesiecie też większy ciężar. No ale wiadomo, w pewnym momencie nie będziecie po prostu progresować bez końca w tych trzech seriach po pięć powtórzeń. Nie ma, nie ma bata, w końcu po prostu progres się zablokuje i nie zrobicie tej ostatniej serii na przykład, albo nawet pierwszej. I w tym momencie polecam Wam sobie przejść na inny zakres powtórzeń, czyli jak robiliście, jak robiliście na przykład te trzy serie po pięć powtórzeń, to polecam sobie przejść wtedy na trzy serie na przykład po trzy powtórzenia, to jest pierwsza opcja. Potem jak znowu dokładacie ile możecie z tygodnia na tydzień, potem sobie przechodzicie na przykład na trzy serie po dwa powtórzenia, potem możecie sobie porobić nawet takie maksy jedynki, czyli na przykład pięć serii na jedno powtórzenie i dopiero jakoś tam jeszcze za jakiś czas podejść do maksa. Więc znowu w pewien sposób schodzimy sobie tymi schodkami, tak jak było w akumulacji, że najpierw trzy serie po dwanaście, trzy serie po osiem, to samo jest w intensyfikacji, że tylko że tutaj właśnie wyciskamy z siebie więcej, bo trzymamy się danych zakresów tak długo, jak tylko możemy. To jest jedno z podejść, które Wam proponuję, oczywiście nie jedyne, nie najlepsze, nie jakieś najdoskonalsze. Metod w treningu siłowym jest od groma, ja Wam podaję po prostu jakieś tam metody, nie ma co się tam do tego aż tak też yy, przywiązywać. Na pewno nie będę mówił, że to, co ja tutaj mówię, to jest jakaś prawda objawiona i że nie ma lepszych metod i tak dalej. Może niektórzy na YouTubie, w internecie tak mówią, ja akurat yy, nie. Yy, wiadomo, że każdy trener, każda osoba trenująca ma jakieś swoje metody i, i ważne, żeby to działało i żeby trenować mądrze, progresować, ale też trenować bezpiecznie. Podaję Wam teraz kolejne rozwiązanie, jakie możecie zastosować, kiedy te trzy serie po pięć powtórzeń przestaną Wam iść. Jest to tak zwana metoda teksaska, która jest bardziej stosowana przy ciężarowcach, którzy ćwiczą martwy ciąg, wyciskanie na klatkę i tak dalej. Ja ją tak trochę zastosowałem jakby pod pod właśnie street lifting. Stosowałem też u osób, z którymi współpracuję i szczerze mówiąc, ogólnie efekty są naprawdę świetne po niej, więc, więc słuchajcie uważnie. Więc wygląda to w następujący sposób. Pierwszy trening, załóżmy, że dipy. Robimy sobie albo cztery serie po pięć powtórzeń, albo pięć serii po pięć powtórzeń. Możecie sobie zacząć przez jakiś czas porobić sobie te cztery serie po pięć powtórzeń i dopiero po jakimś tam cyklu treningowym przejść sobie na te pięć powtórzeń, pięć serii, bo no jednak pięć serii po pięć to jest po prostu masakra. To naprawdę rozwala objętościowo, więc i objętość jest duża, i siłowo jest to ciężkie. Więc też musicie ciężar sobie odpowiednio dopasować i mieć w głowie to, że wy musicie pięć tych serii zrealizować z takim ciężarem, a nie tylko jedną, prawda? Bo wiadomo, że na przykład na jedno powtórzenie, na pięć powtórzeń w dipie weźmiecie na przykład załóżmy pięćdziesiąt kilo, ale już pięć serii po pięć powtórzeń, no to już będzie trzeba wziąć czterdzieści. Musicie to rozróżniać, tak? Bo to nie jest pięć C M, czyli pięć ciężar maksymalny, tylko właśnie pięć serii aż. Więc tutaj musicie to sobie odpowiednio dopasować. I teraz, kiedy pierwszy dzień macie taki objętościowy, załóżmy cztery serie po pięć powtórzeń, to wtedy drugi dzień treningowy, nadal dipy, robicie tylko jedną serię na pięć powtórzeń. I to jest wtedy to wasze takie pięć C M. I wtedy na tej drugiej jednostce oczywiście będzie większy ciężar niż na jednostce pierwszej. Załóżmy, że na jednostce pierwszej wzięliśmy mniej więcej czterdzieści dwa i pół kilo, no to wtedy na tę jedną serię tylko na pięć powtórzeń może wejść mniej więcej tak czterdzieści osiem przecinek siedemdziesiąt pięć kilo, tak stawiam. Tak przepisowo to się mówi, że trening pierwszy to musi być mniej więcej, mniej więcej tak osiemdziesiąt procent tego, co było na treningu drugim, ale to tak na oko. Oczywiście u każdej osoby może to wejść inaczej. I kiedy już mamy ten model, to znowu z tygodnia na tydzień, zarówno w jednostce pierwszej, jak i drugiej, cały czas dokładamy minimum chociaż te pół kilograma, prawda? Zależy jak na siłowni macie ciężary, jak jeden dwadzieścia pięć to, to spoko, może być jeden dwadzieścia pięć, ja na razie sobie tak dokładam i u mnie się to sprawdza. Wskazówki odnośnie jeszcze jednej takiej metody treningowej, którą możecie sobie za-, zastosować i tak samo na jednej jednostce robić na przykład te trzy serie po trzy powtórzenia, na drugiej jednostce robić to, o czym Wam teraz powiem. Więc jest to tak zwana metoda ekscentryczna, bardzo wymagająca, ciężka i trzeba tutaj z tym uważać. Ogólnie chodzi o to, żeby wziąć ciężar większy niż jesteśmy w stanie podnieść na jedno powtórzenie, czyli na przykład jak ja w podciąganiu wyciągnąłem najwięcej sześćdziesiąt pięć kilo, to w metodzie ekscentrycznej musiałbym wziąć jakieś na przykład między siedemdziesiąt dwa i pół, siedemdziesiąt pięć, może nawet coś koło tego. I chodzi o to w tej metodzie, żeby zrobić tylko negatywa. Nie robimy fazy koncentrycznej, czyli w podciąganiu z tym naprawdę dużym dla nas ciężarem opuszczam się tylko w dół. To samo by było w dipie, też schodzę tylko w dół do kąta prostego i potem od razu bezpiecznie schodzę z poręczy. Bardzo wymagająca metoda, ponieważ mamy ciężary supramaksymalne, ponadmaksymalne dla naszych możliwości. Wiadomo, że zawsze faza ekscentryczna jest dla organizmu ludzkiego łatwiejsza, więc dlatego możemy to wykorzystać. I ta metoda tak mocno pobudza nasz cały organizm, tak mocno atakuje Zmusza nas w pewien sposób do rekrutacji większej ilości jednostek motorycznych, że potem jak będziemy brać właśnie ciężar już na pełny ruch, na koncentrykę i ekscentrykę, no to prawdopodobnie nasza siła się zwiększy, jeśli regularnie sobie tę ekscentrykę wzmocnimy, no i też regularnie w tym ćwiczeniu ekscentrycznym będziemy sobie dokładać ciężar. Jeśli chodzi o zakresy powtórzeń, polecam mniej więcej trzy cztery serie po jednym, maksymalnie dwa powtórzenia takich negatywów. No i potem oczywiście przerwa co najmniej trzy cztery minuty. Pamiętajcie, żeby w treningu siłowym między takimi ciężkimi seriami odpoczywać. Nawet do pięciu sześciu minut między takimi ciężkimi seriami dipów czy podciągania. I teraz bardzo y, ważna taka porada, y, która przyda Wam się do progresowania z tymi y, ciężarami. Y, załóżmy, że mm, chcecie sobie zacząć robić te trzy serie po pięć powtórzeń, prawda? I ogólnie byście tak ledwo co, ale jednak zrealizowali te trzy serie po pięć powtórzeń dipów, załóżmy z ciężarem dwadzieścia pięć kilogramów, prawda? I po prostu ta ostatnia seria, piąta, yy, przepraszam, trzecia, ta ostatnia seria na te pięć powtórzeń byłaby dla Was tak ciężka, że ledwo co byście to wyciągnęli, no ale byście dali radę i jednak byście zrealizowali te trzy serie po pięć powtórzeń z ciężarem dwadzieścia pięć kilo. Yy, czy jest sens od razu brać taki ciężar? Yy, no właśnie nie. Ja mam taką zasadę ogólnie, jak współpracuję właśnie z, yy, z innymi osobami, że zaczynam od ciężaru jednak, który na początku jeszcze nie sprawia aż tak dużego yy, kłopotu. Czyli na przykład sobie biorę na początku trzy serie po pięć powtórzeń, ale tylko z dwudziestoma kilogramami. Robię sobie przez na przykład mniej więcej trzy tygodnie z tym, czyli robię sobie dwadzieścia kilo, potem za tydzień robię sobie na przykład dwadzieścia dwa i pół, jeszcze za tydzień dwadzieścia trzy siedemdziesiąt pięć i dopiero tam w którymś tygodniu dochodzę sobie do tych dwudziestu pięciu. I zasada jest taka, że zostawiam sobie przestrzeń trochę na progresowanie jeszcze, nie? Na przyzwyczajenie organizmu ogólnie do tych trzech serii po pięć powtórzeń, czy na przykład trzech serii po trzy powtórzenia. Wszystko jedno, jaki zakres robicie, możecie sobie stosować tę zasadę. I wtedy, kiedy dojdziecie do tych trzech serii po pięć powtórzeń z tym ciężarem, który dla Was byłby dla Was aż tak duży i wymagający, to prawdopodobnie jeśli wcześniej przepracujecie sobie z trochę mniejszymi ciężarami, ale nadal jednak wymagającymi, to w końcu te dwadzieścia pięć przysłowiowe będzie po prostu łatwiejsze. I no chodzi o to, żeby to dwadzieścia pięć przebić i na następnym treningu zrobić dwadzieścia sześć przecinek siedemdziesiąt pięć, potem dwadzieścia siedem i pół, potem może nawet trzydzieści, w końcu dojdziecie i tak dalej, i tak dalej. No ale właśnie zasada taka, żeby nie ruszać od razu z grubej rury, tylko porobić sobie z tym chociaż pięć kilo na przykład mniejszym ciężarem, stopniowo sobie z tygodnia na tydzień podokładać i w końcu dojść do tego momentu, który dla Was był wcześniej, te kilka tygodni temu taki ciężki. No i oczywiście wtedy na koniec przychodzi ten moment, żeby sprawdzić maksy. Oczywiście na początku tego całego cyklu treningowego, jeszcze przed akumulacją, warto sobie sprawdzić takiego maksa i potem po tych kilku miesiącach treningów sprawdzić na koniec, jaki będzie maks, o ile poszliście kilogramów do przodu.
To oczywiście pomaga jakoś tam mierzyć progres. No i się zapytacie, no a co jak już sprawdzimy tego maksa, bo już dojechaliśmy tymi schodkami od trzech serii po dwanaście w końcu do tego maksa, prawda? No wtedy oczywiście zaczynamy wszystko od początku. I czy wrócicie z powrotem do tych trzech serii po pięciu, od razu ruszycie z fazą intensyfikacji siłową, czy jeszcze wrócicie do akumulacji? Może na przykład odpuścicie już sobie te, te zakresy trzy, trzy serie po dwanaście i od razu przejdziecie na trzy serie po osiem. To już wszystko zależy od Was. Ale ogólnie takie nieustanne właśnie schodzenie tymi schodkami w dół od fazy akumulacji po siłową i dokładanie cały czas tego ciężaru bardzo stopniowo, bardzo pomału, ale jednak dokładanie to jest właśnie długoterminowo klucz do osiągnięcia naprawdę ogromnej siły i sprawności, która nie jest po prostu dostępna dla przeciętnej osoby, która trenuje na siłowni, która może jakoś nie mierzy tego swojego progresu, która nie zapisuje tych ciężarów z tygodnia na tydzień. No a tutaj jeśli chcecie naprawdę mm, osiągnąć jak, jakiś tam ten poziom siły, no to takie regularne przez kilka lat do, dosłownie dokładanie tego ciężaru, stopniowe, mądre kształtowanie tej siły, no może dać po prostu niesamowite efekty, szczególnie właśnie w dipie i w podciąganiu, bo nie bez powodu cały czas mówię o tych dwóch ćwiczeniach. Uważam, że one są po prostu świetne pod względem budowania ogólnej sprawności i siły górnych partii ciała. No, więc to byłoby wszystko w tym filmie. Myślę, że przekazałem naprawdę masę przydatnej wiedzy, informacji, którą możecie sobie zastosować jakoś w praktyce, w swoim treningu. Przypominam jeszcze raz o możliwości zapisania się na współpracę. Mogę Ci pomóc zrealizować właśnie te wszystkie cele, czy związane z własną masą ciała, z elementami statycznymi, czy właśnie ze streetliftingiem, czy też z innymi ćwiczeniami siłowymi, sylwetkowymi i tak dalej. Jestem w stanie Ci w tym pomóc, więc koniecznie się zapisuj. Do usłyszenia.